Dzień dobry, dzień dobry. Szybki Hasiok kropka p l. Toaletka. Piękna. Yy, nie wiem, jak ją zabiorę. Do tego jest lustro szlifowane. Też nie wiem, jak zabiorę. Ale po prostu zestaw jest cudny. Tu jeszcze jest... Do tego jest chyba toaletka. Do tego lustro jest tutaj, ale nie wiem, jak to wygląda w środku. Kombinujemy, kochani. Piękny mebel, jeden i drugi. Jakaś rama była, nie wiem, czy znajdę resztę. Zobaczymy. Ok, lustro i toaletka załadowane. Piękne to musiało być. Tu są jakieś szybki, ale nie wiem, czy to do tego, czy wziąć, czy nie. Patrzę, czy jest jakiś robaczek. Pewnie jakiś jest. Ale się wyniesie, ponieważ zrobimy mu kwarantannę w upale samochodowym. W samochodzie jest gorąco w momencie, jak przyjdzie słońce, więc kwarantanna samochodowa. Ugotowanie robaczka. Ale to jeszcze nic, bo tak przeglądając, toaletki nie biorę, bo jest bardzo zniszczona. Jakieś wypalone, szkoda jej, no ale nie jestem renowatorem, może jakiś entuzjasta znajdzie. Ale patrzcie, tu są dwa obrazy na płótnie i z niego jest chyba ta rama, muszę je jakoś wytargać. I tak, kochani, dojechałam już do pracowni, po drodze jeszcze załatwiałam sprawy urzędowe. I co wy-, wy-, wytargałam jeszcze z tego śmietniczka? Wytargałam dwie takie deseczki, które mo-, to są półeczki, można je wykorzystać do malowania, bo to jest stare drewno, chociaż są dość ciężkie. Można z nich zrobić fajne okiennice. Dwie szybki przesuwne do kredensu. Mają tutaj takie te wyżłobienia, które mi się... O, gdzie one mi się tak skleiły, mi się... O. Nie wiem, czy ta jedna jest pęknięta, czy mi się wydaje. Nie, to brudne jest. Myślałam, że pęknięta. W każdym razie one mają tak dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Jak ktoś poszukuje szybek do swoich kredensików, półeczek, to, to ja mam <laughs> akurat dwie gotowe do zamontowania. Mam też drzwiczki z pięknego drewna. Patrzcie, jaka piękna intarsja. Nie wiem, co to jest. Z zameczkiem. Znaczy nie ma zamka, ale jest tylko nakładka zamkowa.
No bo jest zamek, tylko nie ma kluczyka. No nic, trzeba zamek wymienić. Są zawiaski z obydwu stron. Można z tego zrobić fantastyczną półkę lub jakąś taką ozdobę. No wiadomo, że nie jest idealny stan, bo tutaj ma ubytki. To by trzeba było oddać do renowacji, ale są fantastyczne i mają dwadzieścia gdzieś pięć centymetrów na dwadzieścia. Obraz, który Wam mówiłam, że przy nim znalazłam walizkę do moich biżuteryjnych spraw. To jest obraz londyński, właściwie fotografię w takim kolażu. To jest płótno. Może by trochę pasowało mi na tamtą stronę, albo i nie. Na razie niech sobie leży. Stoliczek jeszcze po drodze znalazłam. Jest brudny, jeszcze go nie umyłam, ale będzie fantastyczny jako taki pomocnik do kuchni lub przedpokoju. Pomaluję go na biało, rzucę kujawski albo kurpiowski wzór. Zresztą zobaczymy, jak go umyję, jak on będzie wyglądał. Przepraszam, że nie myję, ale bardzo się śpieszę, jadę dalej. Jeszcze muszę parę spraw pozałatwiać. Tu takie, to są też takie deski. To jest chyba z, z dna tej toaletki, ale nie mam pewności. Coś to w każdym razie jest jakiś część mebla. Są dwie, więc też zrobię z nich okiennice. Tylko nie wiem, czy na tej stronie, czy na tej, bo to są takie meblowe po prostu rzeczy. Tu też jest... Nie, tu nie ma zamka. Są... Więc to są takie jakby y, też półkowe sprawy. <clears throat> Chyba jakieś dno szafy, albo tej toaletki, albo kredensu, trudno mi powiedzieć. A teraz kulminacja, moi drodzy, obrazy, które wytargałam spod tych szaf. Pierwszy wypada z ramy, trzeba go poprawić. Jest dość podniszczony. Rama jest przepiękna, niezniszczona. Podejrzewam, że przedwojenna. Nie wiem, jak sam obraz. Och, patrzcie, jaka śliczna. Obraz jest podpisany. Nie wiem, czy dobrze widzę datę. Który to jest rok. Widzicie, bo ja nie bardzo. Pejzaż zimowy. Bardzo ładny. Świetnie namalowany. Te drzewa są fajnie ujęte. Drugi obraz to jest taki widoczek. Rama się trochę rozleciała, ale równie piękna jak tamta. Taka sama właściwie. Ona jest tylko do złożenia, bo cały obraz jest... Yy, znaczy niezniszczona jest w każdym razie.
I no, płótno tutaj jest w gorszym stanie. Też jest podpisany. To jest taki obraz nocny. Yy. Czy to jest ten sam autor? Coś tutaj widać, ale nie... A nie, tutaj jest, poczekajcie, z drugiej strony jest podpis. No i moi drodzy, to jest tysiąc, tysiąc dziewięćset trzydziesty rok. O, jakiś, zdaje się, Adam? Muszę zrobić y, zdjęcie. Jest aplikacja z sygnaturami malarzy, więc y, zobaczymy. Trzeci obraz. Trzeci. Raz, dwa, <laughs> tak, trzeci. Ramka tutaj leży mi. Popatrzcie, no jaki niesamowity. To jakieś polowanie na niedźwiedzia. Ten niedźwiedź nie jest taki idealny, ale tło fantastyczne. Też rama jest stara, widać. Tu go obszczekują psy. I też jest podpisany. Pastałka? Pachałka? W każdym razie taki jest podpis. Obraz też jest, ledwo się trzyma. To jest też płótno. Wszystko jest na płótnie. I też podejrzewam, że jest stary, bo jeżeli te są tysiąc dziewięćset, to też pewnie jest tysiąc dziewięćset trzydzieści. To jest ten sam, ten sam autor, bo widać po podpisie. Zresztą widać po malunku. Obrazy przedwojenne mi się trafiły. Widzicie, jak pięknie. I jeszcze jedna rzecz. To już jest współczesne. Ale widzicie to? Widzicie? Bo ja widzę. Yy, tu wzór kujawski. Mogą być kogutki, kurki, aniołki. Yy, a tu są, taki jest wgłębienie. I to może być przybornik na jakieś tam y, łyżki. Można tutaj coś powkładać, jakieś drobne rzeczy. Jeszcze nie wiem co, ale można zrobić to po prostu na stary styl, bo to jest coś współczesnego. Nie wiem, z czego to jest, czy to jest jakaś zagłówka do łóżka.
Tu jest gładko, ale ta część jest fantastyczna, to jako jakiś, jakaś półka ozdobna. Ewentualnie na tą część można by nałożyć bardziej taką wysuniętą. Mam tu coś, co mogłabym przyłożyć. Powiedzmy nasz wieszak, żebyście widzieli. Tylko że jeszcze szerszą po prostu, jeszcze szerszą, żeby była to <clears throat> taka, taka duża półka. Fajnie, no ten pasuje idealnie, jest równiutki z, z tym, no ale to jest wieszak. <laughs> Musiałabym odmontować wieszak i zostawić półkę, a zrobić wieszak jakiś inny. Też można. Także pomysłów Ci dostatek. Kredens i lustro leżą jeszcze w aucie na kwarantannie. Jutro prawdopodobnie je wyciągnę z Jasiem, ponieważ samą załadować było mi ciężko, a co dopiero jeszcze wyładować i wnieść to tutaj do środka. W każdym razie jestem zachwycona moimi znajdkami, chociaż dzisiaj sobie mówiłam, że nic mi nie zepsuje humoru, nic mi nie zepsuje humoru, a wręcz przeciwnie, <laughs> coś mi go poprawi i te moje znajdki mi go poprawiły, także pierwszy sierpień mam fantastyczny. Poczytuję to jako mój prezent urodzinowy za, za dwa i pół tygodnia, więc ten, więc mam. A zniechęciłam się czymś innym, ale to Wam powiem w następnym filmiku, bo w związku z tą sprawą mój wyjazd nad morze staje pod znakiem zapytania ze względów finansowych. No ale zobaczymy, może Bóg to rozwiąże, mam na taką nadzieję. W każdym razie odcinek hasiok kropka p l dziś pierwszy sierpień nakręcony, zadanie spełnione i lecimy dalej. Pozdrawiam serdecznie.